Cześć, z tej strony Julia. Dzisiaj Wam pokażę moją kolekcję Schleich. Dobra, zacznijmy od koników. To jest kuc, którego nazwałam ym, serduszko, bo ma tutaj serce. Widzicie? No, ym, tak naprawdę to klaczka, ale ja patrzę po wzroku. Ym, dlatego to jest dla mnie chłopak. Dobra, teraz następny. Rico. To jest też taki kuc, trochę większy. Ym, to jest chłopak. Ym, tak, y, chłopak i jest taki brązowy z strzałką i go nazwałam Rico. Następny. No, y, to teraz jest tak uszko. Ym, to jest chłopak. No i tak wygląda z tej strony. Z tyłu tak wygląda. Tu tak wygląda, a z przodu o tak. Z tej strony tak i jeszcze tak pod spodem wygląda. Dobrze, więc następny. Adaś, ym, chłopak. Taki w kropeczki. Adaś, fajny. Następny. <laughs> Ogonek. Galopujący, taki ładny, piękny, czarniutki ze skarpetkami, tylko jedną nogę ma wyjątkową, bo ma czarną. Dobra, następny. Ym, następny to grzywka. Taki skromny źrebak. Ym, to chłopak jest i taką tu ma gwiazdkę. Dobra, następny. To jest właśnie Kuba. Taki źrebaczek, brązowy chłopak. Taki fajniutki, zrobiony go jak stoi, macha ogonkiem. Okej, następny. Teraz em, pokażę Wam dziewczynkę. To jest Białka. Taka dziewczynka bialutka, dlatego się nazywa Białka. Trochę jest taka biało-szara, ale białka. Teraz y, pokażę Wam Fago. To jest Fago. No, taki galopujący źrebaczek. Chłopak.
A teraz jeszcze nosek. Taki o, źrebaczek. Ładny, czarny nosek. I jeszcze Mimi. To jest taki chudy, malutki źrebaczek. Mimi, chłopak. E, nosek to też był chłopak. No, taki fajny, skromniutki. Titi. <laughs> No dobra. Teraz Wam pokażę, gdzie mieszkają. Właśnie w takim boksie. Ym, tu mieszka Kuba. Tutaj, w tym pierwszym boksie Kuba. Tu Grzywka, Adaś, Białka, Rico, tu Fago. Tu jest Nosek i Mimi. Tutaj jest ogonek, tu uszko, a tutaj jest serduszko. No i właśnie tak wygląda. Jeszcze wsadzę źrebaki i zobaczycie, jak to wygląda ze źrebakami w środku. Niektóre jeszcze nie podpisałam, bo, bo niestety nie zdążyłam, ale mm, mm, niedługo podpiszę i będą już podpisane boksy. Mm, właśnie też mają otwierane furteczki i właśnie takie fajne, super boksy. O, tu trochę tak wsadzę. A. Poprzestawiam, tak. No. I tak, i jeszcze. No, tak trochę długo to trwa, ale jakoś, jakoś, jakoś poczekacie. <laughs> O, i tak to wygląda ze źrebakami. O, pokażę Wam z, z stron. Teraz Wam pokażę y, konie dorosłe, klaczki. Zacznijmy od klaczek. To jest ym, taka ym, buźka, y, taka klacz, no, taka śliczna, ma właśnie zaplecioną fryzurkę, tu też na ogonku ma takie, o, widać?
No i właśnie. Przechodzimy do następnych. To jest Tina. Taka klacz z warkoczykami tutaj. Ma taki prosty ogonek. To klacz też, bo mówiłam na początku. No i tak ona wygląda. Taka ładna, bialutka. O, taka. No. Przechodzimy do następnej. To jest Luna. Taka w kropki. Łaciata. Tarantowata maść. No właśnie, taka piękna, tu taka grzywa. Ogon taki jakby dzika. Taka ładna. Przechodzimy do następnej. To jest Maja. Taka z warkoczykiem tutaj. Taki falowany trochę ogon. Taki nóżki ma ułożone. No. O, przechodzimy do następnej klaczy. To będzie skarpetka, taka ładna. O, taka tu ma warkoczyk ładny. Tu też ma takie loczki. Skarpetka. Skarpetka, bo ma skarpetki z tyłu. Hmm? No, strzała. I tu na nosie, tu. No, przechodzimy do następnej klaczy. To jest Nadia. Taka z kropkami na pupie. No, takie ustawienie nóżek. No, taka ładna, brązowo-biała, czarna, bo tu jeszcze ma czarny. Dobra, przechodzimy do następnej. To jest okładka, bo ma ochraniacze, ale i tak ją nazwałam ochraniacze, ale taka okładka jest. No i ma rozpuszczoną grzywę, rozpuszczony ogon. No. I, i może startować w turniejach, bo ma ochraniacze, więc nic jej się nie stanie. Teraz to jest Weronika. Taka. Też z kropeczkami, tylko że ma mniej ich. O, takie postawienie nóżek, krótkie włosy, tutaj ogon.
No. I ta właśnie taka jest też ładna, brązowo-biała. Dobra. Przechodzimy do Fabii. To jest Fabia. Taki falowany długi ogon. Tutaj ma takiego warkoczyka jak, jak ten koń Maja. Podobny. No. Taki podobny warkoczyk. Taka rudo jakby biała. Nie wiem, jak określić ten kolor grzywy i ogona. Dobra, więc przechodzimy do następnej. To jest piękna. Taka zgrabniutka, ładniutka. Może w pokazowych turniejach występować. Taki ładny ogon, ładna grzywa, takie czarno, jakiś taki kolor, którego też nie mogę określić. Więc przechodzimy do następnej. Dobrze. To jest Zuzia. Taka skromniutka, jakby arabica, ale to nie jest, to nie jest Arab. Takie ma włosy tutaj, ogon taki trochę poczochrany, takie ładne łatki tu po całym ciele. No, dobrze. Więc przechodzimy do Belli. To jest Bella. Ma takie, takie um, ładne ozdóbki. Tutaj ogon taki, takie ustawienie nóżek i taka właśnie piękna brązowa-czarna. No, przechodzimy. I ostatni to jest Arab. Arab Mila. Właśnie taka, ma taką fryzurę. Tu ogon taki ładny, Arab. No, a teraz inne zwierzęta. Nie konie, tylko zebry, psy, koty. Takie inne zwierzątka niż konie. No, to jest zebra, Pasio. Taka. To wygląda tak z przodu, tak, tak z tyłu, tak z boku. O, właśnie, to jest Pasio, zebra. Dobra, to jest pies paster. Właśnie taki do pilnowania koni albo owiec. <laughs> Pies pasterski. Dlatego się nazywa paster. Taki ładny, władki. No, dobrze. Teraz kot.
E, misiek to jest misiek, taki chłopak, kot. Miau. Syjamski. Miau, miau, miau. I... Dobra. No, a to jest pyszczek. Taki szczenioczek słodziutki, zobaczcie. Oj, <laughs> taki słodziutki. No. Merda ogonkiem. Ti, ti, ti. <laughs> Na, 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 na. Na, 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 na. A teraz pokażę Wam całe mnóstwo moich koni. Właśnie, to są moje wszystkie konie. Cała moja kolekcja koni. Właśnie tak. Tak dużo mam tych koni. Taka drużyna koni. Mnóstwo tych koni. <laughs> O, właśnie tu Wam pokazuję, jak to wygląda. O, właśnie tak. No. I to cała moja kolekcja Schleicha. Jeszcze Wam pokażę trochę sprzętu. To jest auto. Właśnie tak. Ma kółka. Ym, tu się mu otwiera klapka i tu można wchodzić, tam wkładać rzeczy. Ym, tu jest właśnie pan kierowca. Yy, pan Oskar. No, taki, ha, ha. No, taki pan Oskar jest i z dwóch stron otwierają się mu drzwi. O. I jeszcze mu się otwiera klapka samochodowa, maska samochodowa i, i właśnie zaraz pokażę, jak ona wygląda. O, tak wygląda w środku. No, dobra. To pokazałam już Wam auto. Tu ponaklejam sobie naklejki na drzwiach tutaj. Z drugiej strony tak. O, z tej tak. Tu na masce samochodowej tak. No, to jest przyczepa dla koni. Tu są właśnie takie naklejki. Z drugiej strony tak. Tutaj jest coś, ym, takie znaczki. I otwiera się klapka. Tu można otworzyć. I konie wchodzą.
O, tutaj można otworzyć drzwi i ludziki wchodzą. Tu jest wieszak. Ok. Przechodzimy na drugą stronę. Tutaj jest zaś ym, siodła. Tu można schować siodła. I właśnie tu są takie siodła włożone na wieszaku tutaj. Ok, więc pokażę Wam jeszcze tutaj. W środku tam widać taki jest stoliczek. Ym, tam o, taki stoliczek dla koni, żeby konie sobie jadły. No i to jest cała przyczepa. To jest wóz leczniczy pani doktor, bo to jest pani doktor, weterynarz dla koni i innych zwierząt. Nazywa się pani Julia. No, tu ma otwierane drzwiczki z, z drugiej też, żeby mogła wsiadać do wozu leczniczego. Tu tak się otwiera i tak. No i właśnie pani doktor tu ma swoją lecznicę. Właśnie tak ona wygląda. Tutaj ma laptop. Ma dwa krzesełka tutaj, z jednej strony i z tutaj laptopa. I właśnie tak wygląda laptop. Ym, tak ma w środku. O, tak wygląda w środku. Tak tu. Pod spodem ma jakieś napisy. Ym, dobra. Ym, ym, to jest zaś skrzynka na, ym, na różne sprzęty pani doktor. Tak wygląda tu, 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 tu. I tak z drugiej strony też tak samo. To jest bandaż dla koni. O, taki bandaż. To jest lekarstwo. O, tak wygląda lekarstwo dla koni i zastrzyk. Taki zastrzyk. No. I właśnie to są sprzęty pani doktor. Yy, yy, tylko je włożę, żebyście, żebym nie miała później problemów takich z wkładaniem. No. Okej. I tu właśnie mam tak wygląda razem. O. Tak. Właśnie cała przyczepa i pani doktor sobie siedzi. O, i właśnie tak to wygląda.
Teraz Wam pokażę ludziki ze Schleicha. No. To jest Kasia. Taki stojący ludzik. A to jest Asia. Taki jeżdżący ludzik. Ola. Ela. Ala. Karina. A to jest Laura. A to Gosia. Teraz pokażę Wam ym, wszystkie moje akcesoria Schleicha. To jest taki koszyczek dla pieska. To jest dla niego miska, bat. To jest dla koni, żeby ich trenować. Derki, żeby koniom nie było yy, zimno. Buteleczka do karmienia małych źrebaków. Tu są y, marchewki, czerwone jabłka, zielone jabłka. Tu są takie listki, y, koszyczki, siana i słomy. To jest słoma, a te ciemniejsze to są... Te jaśniejsze to jest słoma, a te ciemniejsze to jest siano. Dobra, tu są uzdy do ciągnięcia koni. Mm. Tu są uzdy, żeby trenować konie. Po, do jedzenia tam, żeby konia w, do konia wkładać. Tu są na, pojedełka, wiaderka. Tu są skrzynka z szczotkami w środku. Tu jest taka osobna szczotka. No i krzaczek taki. Drzewko ozdobne, takie, tam jeszcze jest drugie, puchar, siodła, tu są siodła. No mm, i tu są jasne płoty, a tu są ciemne płoty, przeszkody. Yy, tamto to jest wieszak na siodła. Yy, no i to wszystko. No, teraz Wam pokażę boks. Tu koń, który jest w tym boksie, ma dwa medale, fioletowy i różowy. Tabliczka tu jest. Ym, tutaj są otwierane drzwi. O. No i tam w środku ma szybkę koń. To jest taka wiata wyciągana. No i właśnie, żeby nie uciekł, ma takie furtki. Takie z boku.
No i jeszcze tu jest zdjęcie konia, który tu mieszka. Okej. A teraz Wam pokażę stajnię dla koni. Tu są jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery boksy. Właśnie taki, takie boksy. Tu chodniczek taki ładny. No. I w środku mają takie cegiełki. No. Tu też są otwierane furtki we wszystkich. O, tu są, to jest ciężko zamykane. I tu. No. I we wszystkich mają otwierane drzwiczki. Tutaj na zamek, zamykane drzwiczki, można je otworzyć i tutaj tak. Jeszcze te brązowe płoty, to co wcześniej były, są do tego właśnie, ale mm, no, chciałam je pokazać osobno. No, właśnie we wszystkich tak jest. No i teraz obrócę, żeby Wam pokazać, jak wygląda z przodu. Właśnie tu też zamykana na furtkę ym, brama. Można ją otworzyć i tak się otwierają drzwi. Można je zamknąć i znowu zamknąć na suwak. Suwak to to. O. No i tu są kwiaty na oknach. No i to cała stadnina. Jeszcze Wam pokażę. Ym, tutaj wiatę, bo tu jeszcze jest wiata. A, muszę obrócić na chwilę. O, i właśnie tu jest wiata. Tak się składa. No i tak wygląda z wiatą. A we wiatach są odczepiane nogi. Te widzicie tutaj taki i taki. O, można je odczepić. To pokażę Wam na innej wiacie, bo mam dwie. I tu są otwierane okna. No.
A to pokażę Wam tą samą wiatę. Właśnie do tego są niektóre jasne płoty. I to właśnie ma taki zestaw z autem i przyczepą. Te też otwierane okna są. No i właśnie jak mówiłam, pokażę Wam, że wszystkie nogi się odrywa. O, tak. O, może pokażę, że tak. Będzie o, hop, hop i hop. I właśnie taka wiata może być bez nóg. Wygląda tak na powierzchni. Niestety nie stoi tak wysoko, bo nie ma nóg. No i to na dzisiaj koniec filmiku. Więc żegnam się z wami. Pa!